Jezus udał się w okolice Tyru i Sydonu. Wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział, nie mógł jednak pozostać w ukryciu. Zaraz bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, padła mu do nóg, a była to poganka, syrofenicjanka z pochodzenia, i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. I powiedział do niej Jezus: pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. Ona mu odpowiedziała: tak, panie, lecz i szczenięta pod stołem jedzą okruszyny po dzieciach. On jej rzekł: przez wzgląd na te słowa idź, zły duch opuścił twoją córkę. Gdy wróciła do domu, zastała dziecko leżące w łóżku, a zły duch wyszedł. Kilkakrotnie w Piśmie Świętym spotykamy sformułowanie, gdzie Pan Jezus ludzi, którzy nie należą do Izraela, czyli pogan, nazywa psami. Rzeczywiście ci, którzy należą do Izraela, nawet jeżeli się zagubili, są określani jako dzieci, które się zagubiły. Ci zaś, które nigdy nie uwierzyły Bogu, które nigdy nie słyszały dobrej nowiny, obietnicy, którą Bóg złożył Izraelowi, nie przyjęły za swojej, nie są obrzezane, nie weszły w przymierze, to są psy. Takie określenie wskazuje, że te osoby ani nie są dziedzicami, ani nie wchodzą w relacje z Bogiem, tak jak to dziecko wchodzi w relację z ojcem, w porównaniu z psem, który tylko się może kręcić i bawić z domownikami czy pod domem. Nie ma zaś żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o dziedzictwo czy udział w obietnicach. Ta Syrofenicjanka, tak określona przez Pana Jezusa, nie znając Bożych obietnic, jakby po omacku, jakby tylko ze słyszenia, że Jezus jest zdolny uzdrowić jej córkę, uwolnić od złego ducha. Tylko na tym bazując, z wielką pokorą odpowiada i mówi, że nawet jeżeli ona jako pies nie zna Bożych obietnic, nie należy do narodu wybranego, nawet jeżeli nie ma udziału w dziedzictwie, które Bóg zagwarantował Izraelowi, to chciałaby jednak uzyskać ten okruszek, którym jest uzdrowienie jej córki. Pan Jezus dokonuje tego cudu i pokazuje, że właśnie postawa pokorna, postawa poszukująca prawdy otrzymuje od Boga dar, bo jest to ścieżka, która prowadzi do całej pełni, aby uwierzywszy w Chrystusa przynależeć do tych, którzy wchodzą w zupełnie nowe przymierze z Bogiem przez Chrzest Święty i przez wiarę, i aby móc uczestniczyć w całej chwale, którą Bóg daje swoim dzieciom.
Wierzący, chrześcijanie wchodzą w obietnice, które Bóg kiedyś obiecał Izraelowi i otrzymują dar Ducha Świętego, stając się w pełni dziedzicem Królestwa Bożego. Tobie, Panie, niech będzie cześć i chwała za niezbadane Twoje wyroki, które poznając dają nam szansę nauczenia się prawdziwej sprawiedliwości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.